My wszyscy nie lubimy, nie lubimy momentów, które są dla nas trudne, nie lubimy momentów, które są wymagające, ale to one właśnie kreują naszą przyszłość. I wzbudzanie sobie wdzięczności za te wymagające momenty w życiu, one są zapowiedzią lepszej jakości życia, są zapowiedzią y, takich piękniejszych chwil, dlatego że całkiem inaczej się żyje, bardziej dojrzale się żyje, jeżeli się przechodzi i przyjmuje, przyjmując, przechodzi się przez trudne momenty i mając też ku temu wdzięczność. Kiedy mówimy Bogu, że chcę być wdzięczna za te trudne momenty, wiem, że muszę przez nie przejść, wiem, że nie dasz mi niczego, co jest ponad moje siły, wiem, że to jest bardzo mi potrzebne, żeby pewne rzeczy ukształtowały się we mnie, żeby zbudowała się pewna siła we mnie. Więc ja jestem wdzięczna za te wszystkie trudne momenty. Jestem też wdzięczna za ludzi, którzy są ze mną w tych trudnych momentach, którzy mnie zachęcają, dopingują mi, mówią, że dam radę, że na pewno się uda, żebym zaufała Bogu, żebym miała wiarę, żebym wierzyła w to, że siły mnie nie opuszczą. Strasznie jest to fajne, więc zachęcam wszystkich do wdzięczności za trudne momenty, do tego, by się przypatrywać, po co te trudne momenty są, co one robią w naszym życiu, żeby się przypatrywać temu. Zachęcam każdego do wdzięczności za spocone z nerwów dłonie, za te wszystkie chwile, które są ciężkie. Bądźmy wdzięczni, a to na pewno pięknie nam zaowocuje w przyszłości, czymś wspaniałym. Pamiętaj, trudne chwile są zapowiedzią pięknych chwil w życiu, które nadejdą na pewno.